Witam serdecznie, jestem Ani i witam w grze Notes of Obsession. Jest to gra indie. No z tego, co mi wiadomo, jest dosyć króciutka. Widziałam na gameplayach u innych graczy, że ta gra wygląda naprawdę super. Od strony wizualnej naprawdę wygląda imponująco. Nawet tutaj są porównania do sławnego PT. Jest to projekt studencki, studentów ze Szwecji. Jeśli chodzi o samą grę, no to jest survival horror, czyli musimy przetrwać w wielkim domu, z tego co pamiętam, bo nie chciałam sobie za bardzo psuć zabawy, więc za dużo też nie oglądałam i nie czytałam. Wiem, że do dyspozycji mamy coś w rodzaju pozytywki i ona ma nam pozwolić przetrwać noc, ale resztę dowiemy się już w samej grze. To jest jakiś prolog? To może ten prolog najpierw? Aha, coś takiego. Wow. No tak jak mówiłam, od strony wizualnej naprawdę ta gra wygląda bajecznie. Co my tutaj mamy? Nie wiem, czy nie zwiększyć czułość myszy w ustawieniach. Czy się wychyli jakiś psychopata. Okej, czyli nasza bohaterka, matka synka. <laughs> Mało to poprawnie brzmi, ale tak wynika z napisów. Figurki. Bardzo ładne. To jest ta matrioszka. Albo właściwie dwie matrioszki. Nasza bohaterka od swojego męża, który chyba tam wyjechał, tak? Gdzieś podróżuje, przysłał jej pozytywkę. To znowu zakładam, że pewnie to są te przedmioty przywiezione z różnych stron świata przez jej męża. To jakiś japoński jakby sztylet. Pewnie to ma swoją nazwę, ale to nie jest katana. Chyba że można nazywać... Co jest? To już tak od razu?
Come on, ja tutaj chcę sobie pooglądać, tylko zaraz, którym to była interakcja? Chyba lewy, nie, lewy, prawy to był do tej pozytywki. Bez takich. Dobra, to ja tam nie pójdę. Możesz to włączyć? Nie. Masz jakąś latarkę przy sobie? No, jakoś tak odruchowo. Aj, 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 ale to ładnie wygląda. Otwórz sobie lodóweczkę, zrób sobie kanapeczkę. Co ty masz, koleżanko? O, ten zdrowy chlebek. No w sumie też go jadam, bardzo, bardzo smaczny. Patelenka, ale tak pod światło widać, że te szafeczki to tak najczystsze nie są. Mikrofala, kawusia. To jest, kurde, mam wrażenie, że zaraz tu jakaś japa mi się pojawi brzydka. Co my tu mamy? Lista zakupów. Po szwedzku, to sobie nie poczytam. Nicht sprechen szwedzki. To teraz tu wejdziemy. Dlaczego nam zamknięto drzwi i dlaczego krzesełko leży? Oj, nieładnie. Nie możesz tego podnieść. Szkoda, że nie ma interakcji z otoczeniem, że nie można chwytać przedmiotu w rękę. Dobra, to idziemy chyba na górę, bo to chyba wszystko. Dobra, jeszcze tutaj zerknę, o co chodzi. Też jakby książki się poprzewracały. Rozumiem, że co, okaże się, że ten dom jest nawiedzony? Bo w tym momencie nasza bohaterka jest sama. Jej syn, tam była mowa o tym, że ona musiała go odebrać z zajęć hokeja. To chyba ta pozytywka. Bo zazwyczaj to odbierał syna jej mąż, ale że on wyjechał, to musiała to ona zrobić, czym nie była zachwycona, bo zmęczona, bo pracuje, bo i takie tam. Jestem przekonana, że zaraz mi tu trzaśnie drzwiami. Trzaśnie? Ale graficznie naprawdę wygląda... Aha. Okej. Okej. To jest chyba ta pozytywka? Jest i pozytywka. Okej, będziemy musieli jej jakoś używać, tylko jeszcze nie wiem jak. Jeszcze nie wiem, o co dokładnie chodzi. Toggle the right mouse button to open. Okej, no to prawy. Otwieram. Hold left mouse button to activate the music box.
Press it interact with symbols. Ale o co chodzi z tym? O, to może jeszcze raz nakręć? Nie! Nakręć! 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 Ja tam nie pójdę. O jasna cholera, teraz się odwrócę, to pewnie będzie teraz przy mnie stał. Jasna cholera, już się zaczyna. O! Ja muszę to nakręcić. No E, tak? E to było? Nie, to chowam. To jak to w końcu jest? To jest kolejny symbol. Dobra, szybko. Dobra, nie odwracam się za siebie. Aha, to drugi symbol jest potrzebny. Dlaczego wszystko zgasło? Jezus. Tylko bez jumpscare'ów. Dobra. Dobra, wiesz, nakręć, bo to tak jak ta muzyczka gra, to tak przyjemnie jest. No tak, miło, sympatycznie. <laughs> Weź ten symbol. Ojej, dlaczego jak się ciemno robi, jak znowu... Tak? Ciemno się zrobiło? A, nie, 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 myślałam... Dobra, dobra, to pewnie był telewizor, tak? Jasna cholera, dobra. No nie rób mi tego, proszę. Jezu. Aha, aha. Okej. Dobra, nie chcę patrzeć nawet. Nakręć pozytywkę. To se posłuchamy. Odejdź! No, cudownie. No, uspokoimy się. Taka miła muzyczka.
Cześć, słonik. Czego ty siedzisz na tym? Na tym... To crouch. Czemu ja muszę crouch? Czemu ja muszę tutaj się skradać? To chyba jakieś trzy symbole, tak? Potrzebne są teraz do otwarcia tych drzwi. Uj, ja już po prostu boję się odwracać. Dobra, gdzie są te symbole? Uj, kurza mordo. Dobra, szybko nakręcaj, szybko. Nie możesz tu wejść, tak? Bo te trzy symbole są tu potrzebne do aktywowania, aktywować trzeba te trzy symbole. Iu. No tak, ale ja tu chyba nic takiego nie widzę. Szybko nakręcaj, szybko. Jeszcze, do samego końca. O. O. Dobra, jeden jest. Nie ma nikogo. No tak, za każdym razem jak będę zdobywać kolejny symbol, będzie tylko gorzej. Uj, kurza mordo. Jeden już mam, a reszta? A reszta tych symboli? Szybko nakręcaj. Szybko, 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 szybko. Jeszcze do końca. Ja tu mogę przejść tutaj pod tym? A tutaj jakoś? A tu mogę. A etykietka musi być. Nakręcaj. No, do samego końca. No idzie kolejny symbol. To jakieś rysuneczki. O, tu jest. No, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Dlaczego ty masz krew na sobie? Uj, oj, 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 nie podoba mi się to. Może tutaj gdzieś? O! Dawaj. Nakręcaj.
O, o. Nie patrzę się, nie patrzę się. Nakręć, nakręć. Nakręć, wszystko będzie dobrze. Jezus. Nie, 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 nie mam odwagi nawet spojrzeć. Uj. Ja se tak tu postoję. To może nakręć jeszcze pozytywkę. No co jest? Czy ja mam się ruszyć? Dobra. Oj, jej, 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 otwieraj. O, tu jakiś napis widzę. Guess who? Jasna cholera. A czy to nie jest początek? Myślałam, że kurczę, że coś źle zrobiłam i że wywaliło mnie do początku. A nie. Ale nie. Jakiś potworek załatwił moją bohaterkę. O, to pewnie ona, tak? Nasza bohaterka i mąż i syn. Weź ten nóż, kobieto. I rozpraw się z tym gnojem. Mówię ci. Nie żadne tam pozytywki, kurza, może ją nakręcę, bo mogę przeoczyć jakiś symbol. Okej, czyli po prostu te symbole służą do otwierania drzwi. A przy okazji ta muzyczka to tak ładnie tutaj uspokaja. Cicho. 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 Ale biegać to ty nie potrafisz, co? Nakręcaj. Dobra. Uj, za każdym razem aż boi się odwracać. Uj, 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 o, widzę kolejny symbol. Kobieto, czemu ty nie umiesz biegać? Kucać umiesz, ale biegać nie potrafisz? Przecież to od tego twoje życie zależy. Dobra. Dobra. Okej, to teraz chyba to mogę otworzyć, czy nie? Ja zaraz, bo tu są jeszcze dwa potrzebne, a dobra, czyli jeszcze w sumie cztery.
To może tutaj w kuchni coś będzie. Jak mnie coś nie zeżre. O! Tu ja wcześniej byłam? Chyba nie. Nakręcaj. Muszę się dobrze rozglądać za tymi symbolami. Tu od tej strony nie. No w sumie mogą być Cicho! Cicho! Dobra, to muszę iść na górę. Bo chyba tu nigdzie już nie ma tych symboli. 4 zostały do znalezienia. Cicho. O, jest kolejny. O, o. Może nie wolno hałasować. Jezu. Nie wiem, czy to o to chodzi, że jak ten potworek chodzi, to nie wiem, to nie wolno hałasować tą pozytywką? Poszedł już sobie? Kurde, felek. <laughs> Uj. Uj, nie mam odwagi się odwrócić za bardzo. Chyba sobie poszedł. Dobra, wyciągaj. Co jest? Wyciągaj. Uj. Czy ja tu się muszę chować po kątach, czy jak? Nawet nie wiem, czy on reaguje na ten dźwięk z tej pozytywki. Dobra, idziemy tutaj. O, jest kolejny symbol. Tylko proszę, bez jumpscare'ów. Bez jumpscare'ów. Uj, uj, uj. Cii. Spokój. Spokój. Nakręcaj. Czyli jeszcze zostały mi chyba dwa. Co to? It was all a mistake. To wszystko było błędem, ale co niby? Uj. Tu coś? Bierz ten kij. Szybko, nakręcaj. Nie widzę nigdzie tutaj symbolu. Dobra, schodzimy na dół. Uj. To może ja wcześniej nakręcę pozytywkę?
Jeszcze. Jeszcze do końca. Dobra. Ale gdzie? Za mną czy przede mną? Kurde, nie wiem. Teraz nie wiem, w którą stronę się ruszyć. <laughs> Uj, uj. Nie wiem, potworek nie lubi tej pozytywki, czy jak? Tak jakby dach przeciekał. Uj. Może to tak działa, że ta pozytywka go drażni. Ale muszę jeszcze znaleźć dwa symbole. Tak? Kurde, nie widzę stąd. Nie widzę stąd, czy wszystkie... Mi się wydaje, że jeszcze dwóch mi brakuje. Bo jak tu wchodziłam, brakowało mi czterech. No dobra, dobra, już, spokojnie. O jasna cholera. O jasna cholera. Co ja mam zrobić? Ja nie mogę biegać. O jasna cholera. Ale przecież biegać nie mogę. Ale on był piękny. Przecież ja nie mogę biegać. Tak? Ona może tylko się skradać. Może teraz muszę się skradać. Brakuje jeszcze mi dwóch symboli, no. A nie wiem, gdzie one są. Czy ja dobrze wiedziałam, że on sobie tu po prostu siedział? O właśnie. O właśnie. Dobra. Czyli brakuje mi jeszcze jednego. Uj. Brakuje mi jeszcze jednego symbolu. O, kurde. Uj. Gdzie on jest? O. Ale to jest niesprawiedliwe. O, to już mnie... Dziękuję. <sighs> Chyba, że tak miało być.
Przepraszam bardzo, już bardziej, szybciej nie mogę. I będę mogła się teraz bronić, tak? Okej, chyba to tutaj nastąpił na końcu jakiś błąd i troszkę dziwne proporcje obrazu mi się zrobiły. Okej, więc to będzie wszystko. Przyznam szczerze, że spodziewałam się takiego bardzo przewrotnego zakończenia, jak to bywa w tego typu horrorach. Czyli okaże się, że ten potwór to, nie wiem, to jej dziecko albo jej mąż i że okaże się, że bohaterka, nie wiem, ma problemy z alkoholem i albo to jej jakieś <clears throat> te takie metaforyczne, tak, jej demony, z którymi musi się zmierzyć, nie wiem, typu lęk przed czymś, czy jakieś wyrzuty sumienia związane z jej złymi uczynkami, jakieś poczucie winy, że źle traktuje synka, którego tam raz uderzyła w twarz w zwidzie alkoholowym. No, prawdopodobnie to jest wina takich gierek Layers of Fear, które mocno już skrzywiły moje pojęcie o takich <laughs> horrorach, że musi być takie przewrotne zakończenie. Gdzie właśnie ta walka z demonami jest bardzo taką metaforą, że tak naprawdę bohater, bohaterka walczy ze swoimi wewnętrznymi demonami. Okej, ale kurczę, Felek, naprawdę bardzo fajna gra, szkoda, że taka króciutka. Myślę sobie, że gdyby twórcy zdecydowali się kiedyś na zrobienie czegoś więcej, czyli po prostu zrobienie już pełnego tytułu, byłoby to coś naprawdę bardzo, bardzo ciekawego. Ewidentnie widać tutaj, znaczy tak moim zdaniem, inspirację takimi pozycjami jak p.t., czy też sama Amnezja. Ja uwielbiam takie gry, także w razie czego ja bardzo chętnie zagram już pełną wersję. Okej, ale w tym odcinku to będzie wszystko. Jak zwykle dziękuję za wszelkie zainteresowanie tym, co robię. Dziękuję i do usłyszenia.